Jeśli masz problem z własnymi emocjami, przytłacza cię stres, masz niekontrolowane wybuchy złości i chciałbyś się nauczyć, jak radzić z nimi, to najpierw musisz zrozumieć jedno. Ty nie masz problemu z emocjami, ty masz problem z wyrażaniem emocji i zapominasz o najważniejszej, bardzo prostej mechanice. Można to zauważyć na przykładzie szklanki z wodą. Szklanka nie ma problemu z wodą, ale jeżeli do szklanki wlejesz za dużo wody, będziesz ją wlewał i wlewał, nie będziesz wyhamowywać, będzie się zbliżało do limitu i ty dalej będziesz wlewał, to będzie się przelewać, będzie za dużo tej wody i to będzie irytujące i dla ciebie, i dla innych. I tak samo jest z emocjami. Jeżeli nie wyhamujesz ich w momencie, kiedy dobijasz do swojego limitu, to one wyjdą na powierzchnię i będzie to problematyczne zarówno dla ciebie, jak i innych osób. Dlatego spróbuj zrozumieć ten mechanizm, że każda osoba ma swój limit i kluczowe jest zrozumieć, jak radzić sobie w momencie, kiedy dobijasz do tego punktu.